W naszym busie, który stoi wprawdzie przed hotelem, w którym odbywa się czternasty zlot innowacyjnych nauczycieli i dyrektorów, ale jesteśmy cały czas obecni na, na wydarzeniu. Tylko ze względów oczywistych pandemicznych musieliśmy znaleźć sobie alternatywne miejsce, ale jest wygodnie, prawda? Dzień dobry.
Bardzo wygodnie.
Piotr Kaniecki, Product Manager Agraf. Dzień dobry i będziemy rozmawiać teraz o e, oczywiście innowacyjnych rozwiązaniach dla szkół, no bo to jest to, o czym cały czas rozmawiamy, ale chciałbym pana akurat zapytać o to, e, jak takie innowacyjne rozwiązania wprowadzać, skąd zdobyć na to pieniądze. Są pewne programy rządowe, ale jak z nich skorzystać i jak to wszystko funkcjonuje? Jest, jest pan nam w stanie to nakreślić?
Tak, przynajmniej spróbuję, że na, na chwilę obecną toczy się jakby kilka takich programów rządowych. Chyba te najbardziej znane to jest Aktywna Tablica, gdzie szkoły mogą jakby starać się o sfinansowanie zakupów, zakupu monitorów interaktywnych. To takie rozwiązania, które są teraz chyba najbardziej rozpowszechnione w polskich szkołach, które wypierają z polskich szkół z jednej strony stare tablice zielone, ale po, również powoli zaczynają wypierać tablice interaktywne, które jeszcze do tyłu, nie wiem, pięć czy sześć lat miały swój największy triumf i wtedy też jakby szkoły z różnego rodzaju programów rządowych starały się o dofinansowanie, więc to jest jakby jedna metoda, jakby jeden program rządowy, który pozwala na, na, na zakup tego typu rozwiązań do szkoły, ale mamy również kolejny program rządowy, to są chociażby laboratoria przyszłości, tak? W ramach tych laboratoriów przyszłości ta lista jest o wiele szersza i mamy więcej pozycji, które szkoła może sobie tam e, zakupić, o które może starać się o, o, o dofinansowanie, ale takimi rzeczami, które możemy tam kupować, to są na przykład roboty, które wprowadzają uczniów, wprowadzają dzieci w naukę programowania. To są drukarki trzy D, które również dzisiaj cieszą się bardzo dużym przykładowo zainteresowaniem. Tak? Jeszcze jakiś czas temu mieliśmy taki program pracowni przyrodniczych, gdzie na przykład szkoły mogły starać się o, o zakup takich cyfrowych laboratoriów doświadczalnych, które pozwalały na pomiar, na, pozwalały jakby zastąpienie tego, co do tej pory nauczyciele robili na przykład za pomocą papierków lakmusowych. No teraz robią to za pomocą cyfrowych, cyfrowych mierników.
Wow. No dobra, czyli mamy laboratoria, mamy roboty, które pomagają uczyć się programowania, mamy te e, monitory interaktywne. E, wy to wszystko jako Agraf macie w swojej ofercie dla szkół?
Tak, firma Agraf jest jakby firmą dystrybucyjną, tak? My jakby skupiamy różnego rodzaju rozwiązania w swojej ofercie.
Rozwiązania, które pochodzą z różnych, z różnych państw. No i w Polsce działamy po prostu przez sieć partnerów, która jest bliżej, bliżej klienta końcowego, która może doradzić, która może sprzedać, która może przeszkolić, która również może ten sprzęt zamontować.
Aha. No właśnie, no bo zastanawiam się tak, no bo jedną rzeczą jest stwierdzić, że okej, chcemy mieć nowe technologie, chcemy mieć fajny sprzęt u siebie w szkole, a drugą kwestią jest to, żeby umieć z niego korzystać, żeby przeszkolić swoją kadrę w tym zakresie. Czy wy takie coś też zapewniacie szkole?
Tak, znaczy tak, z jednej strony robimy to my, w dzisiejszych czasach dosyć mocno rozwinęliśmy takie szkolenia online'owe, zarówno dla naszych partnerów, ale również dla klientów końcowych. No ale to, co powiedziałem wcześniej, to nasi partnerzy są bliżej klienta końcowego i oni również są w stanie jakby przeszkolić, ale jakby również bardzo istotna rzecz, o której trzeba pamiętać, to oprócz tego, żeby jakby zadbać o to, żeby odbyło się to szkolenie, to również o to, żeby ten, ten sprzęt mądrze obecnie jakby wybrać, tak, żeby ten, ten, ten zakup był świadomy, żeby to po prostu nie było wydanie, po prostu wydanie pieniędzy.
Mhm. Czyli taka szkoła, która uzyska finansowanie z jednego z tych programów, o których mówiliśmy, zwraca się do Was i ma taki pełen pakiet y, usług, w ramach którego nie musi się już za bardzo martwić o, o to, żeby to jakoś jeszcze spiąć w całość i, i żeby to miało ręce i nogi.
To, to, że tak, to, że to o czym należy pamiętać, że dzisiaj jakby o, o zakupach decydują przetargi. To nie jest tak, że szkoły sobie po prostu wszystko kupują z wolnej ręki. Odbywają się przetargi. No i w ramach tych przetargów jest wybierany jakiś sprzęt, dostarczany. Wiadomo, że ten sprzęt musi również spełnić kryteria, które stawia program rządowy przed nim, bo to nie może być każdy robot, to nie może być każda drukarka, to nie może być również każda drukarka trzy D.
Mhm.
Jeżeli zostaje wybrany taki sprzęt, który należy do nas, czyli pochodzi z naszej dystrybucji, przykładowo jeżeli to są na przykład, nie wiem, monitory firmy Newline, bo takie mamy w swojej, w swojej ofercie, to tak, to taka szkoła może liczyć wtedy na nasze wsparcie, no i logiczne jest również, że na wsparcie firmy, która to do nich dostarczyła, czyli naszego partnera.